Witaj na kolejnym sprincie. Tym razem dokończymy wyzwanie postawione przez użytkownika i pokażemy na froncie przeliczone wyniki. Cele się nie zmieniły, gdyż jak wspomniałem, użytkownik dopiero po tym sprincie zobaczy nową funkcjonalność. Dla przypomnienia, po kliknięciu w przycisk z bilansem będzie wyświetlało się okno z informacjami, jaki procent przychodów miał pójść na daną kategorię, kwota, jaka była planowana na wydanie, obliczona dzięki podanemu procentowi oraz kwota, jaka została realnie wydana. Moje propozycje rozwiązania to przygotowanie Expenses Auditor Controller na obsługę nowych zapytań, czyli dodanie odpowiednich maperów, adresów URL. Oczywiście wykorzystanie metod stworzonych na poprzednim sprincie oraz dodanie nowego DTO. Uszczegóławiając, to w kontrolerze trzeba będzie dodać nowy serwis i dopisać dwie metody. Pierwsza do pobierania danych do nowego okna zaprezentowanego przed chwilą i druga, która będzie zapisywała do bazy danych informacje o procentach poprzez serwis, który zostanie dodany. I dla przypomnienia, dwie metody, które zostały ostatnio dodane, to getPlanPercentAudit i getRealPercentAudit. I teraz proponuję, abyś zatrzymał film i samodzielnie zakodował tą funkcjonalność, a w dalszej części poznasz moją wizję. Na początek do kontrolera dodaję nowe pole serwis do obsługi planowania procentowego wydatków. Dodaję metodę, która będzie miała identyczną sygnaturę jak pobierająca bilans miesięczny, tylko w adresie URL dodaję dodatkowy parametr, aby rozróżnić oba adresy. Skorzystam ze serwisu audytora, aby pobrać te dane. Stworzę nową, dedykowaną metodę. Jako parametry będę przekazywał miesiąc i rok. Przechodzę do uzupełnienia ciała metody. Potrzebuję do obliczeń przychody miesięczne, więc korzystam z funkcji, która pobiera zarobione kwoty i je sumuje.
Teraz zajmę się zwracaną strukturą. Będzie to mapa z kluczem, który jest kategorią wydatków i wartością, która będzie nowym DTO. Od razu tworzę nowego DTO w odpowiednim pakiecie. Będzie składał się z trzech pól. Procentu, jaki wpisał użytkownik, obecnie wydanej kwoty i tej, która była zaplanowana. Wracam do implementacji i z enuma Expenses Category tworzę streama. Będę w nim budował mapę z odpowiednimi wpisami. Kluczem, jak wspomniałem, będzie obecnie sprawdzana kategoria, a wartością nowe DTO. Jednak zanim zbuduję ten obiekt, wywołuję dwie metody napisane na poprzednim sprincie. Pobieram wartość spodziewanych i realnych wydatków. Stosuję builder do uzupełnienia pól. Jeżeli chodzi o procent, to wykorzystuję tu serwis i wyciągam przy jego pomocy interesujące mnie wartości dla danej kategorii. Aktualizuję metodę w kontrolerze. Jeszcze dodaję metodę do zapisywania procentów w bazie danych. Korzystam z serwisu, który dodałem na początku. Zakładając, że dane przyjdą w postaci stringów, przemapowuję je do postaci, gdzie mapa to struktura składająca się z expenses category i big decimal. Uruchamiam aplikację i przy pomocy HTTP klienta sprawdzam jej działanie. Ty możesz skorzystać z Postmana. Sprawdzam dostępne wydatki. Wykorzystam sierpień, skoro mam już dostępny w bazie danych. Aktualizuję zapytanie i wywołuję je. I mam niespodziewany wyjątek. A przyczyną jest null pointer exception. Spowodowane jest to brakiem wpisów w bazie danych. Jest to skutek pustej mapy, która jest zwracana. Na teraz dodaję to do z informacją o problematycznym miejscu. Dodaję brakujące wpisy.
Potencjalne wydatki w postaci procentów i testuję jeszcze raz. Teraz wszystko działa dobrze. To tyle w tym sprincie. Zapraszam na kolejne.